Zobacz jeden z najbardziej ikonicznych elementów biżuterii, jaki kiedykolwiek powstał. Wallis Simpson, księżna Windsoru, należy do najbardziej znaczących postaci w nowoczesnej historii brytyjskiej rodziny królewskiej, a jej kolekcja biżuterii jest świadectwem wyrafinowanego gustu i niezwykłego życia. Wśród niezliczonych klejnotów, które posiadała, jeden element przewyższa wszystkie inne pod względem znaczenia kulturowego i osiągnięć artystycznych. Jest to legendarna broszka w kształcie flaminga od Cartiera, która powstała w burzliwych początkach II wojny światowej i ucieleśnia nie tylko niezwykłe rzemiosło, ale także głębokie uczucie pomiędzy Wallis a jej mężem, Edwardem VIII, byłym królem Anglii. Książę Windsoru osobiście nadzorował tworzenie broszki z drobiazgową uwagą na szczegóły. Jego zaangażowanie wykraczało poza samo zamówienie, nalegał, aby noga flaminga była ruchoma, co było przemyślaną decyzją projektową, motywowaną pragnieniem, aby nie wbijała się w pierś Wallis, gdy ta się schylała. Sam flaming był wybrany z bardzo osobistych powodów, znając wielką miłość Wallis do tego ptaka, książę poprosił Jeanne Tussaud, dyrektorkę kreatywną firmy, o zaprojektowanie klejnotu o tym kształcie. Wykonano go z żółtego złota i ozdobiono imponującą gamą drogocennych kamieni. Jej kompozycja ukazuje wirtuozerię warsztatów, upierzenie ptaka zdobią szmaragdy, rubiny i szafiry o szlifie kalibrowym, łącznie 42 kamienie każdego rodzaju, a także przeszło 100 brylantów. Całość ma około 10 cm długości oraz 6,5 cm szerokości, co czyni ją dużym i wizualnie dominującym elementem. Rozmiar ten powoduje, że flaming utrzymuje swoją obecność i elegancję niezależnie od tego, czy jest noszony na klapie, ramieniu czy dekolcie. Warto zauważyć, że kamienie szlachetne użyte w dziele nie zostały nabyte specjalnie do tego zamówienia. Z powodu wojennego niedoboru drogocennych materiałów i zablokowania szlaków handlowych, książę Windsoru dostarczył Cartierowi istniejące już elementy z kolekcji księżnej. Były to 4 bransoletki w stylu Art Deco, a także diamentowy naszyjnik. Wallis po raz pierwszy publicznie zaprezentowała broszkę 23 czerwca 1940 roku w hotelu Ritz w Madrycie podczas obchodów 46. urodzin księcia. Od tej pory była nierozerwalnie związana z jej publicznym wizerunkiem. Po śmierci księżnej w 1986 roku cała jej kolekcja biżuterii została sprzedana na aukcji, aby wspomóc rozmaite fundacje charytatywne. Po raz pierwszy sprzedano ją za blisko $500 000. Co sądzicie o tym projekcie? Zachęcam do obserwowania kanału oraz udostępniania rolki.